Najczęściej do takich urazów dochodzi podczas dużych urazów skrętnych kolana, bardzo wysokoenergetycznych. Może to być podczas krzywego stanięcia podczas biegu, podczas urazów skrętnych na meczach piłki nożnej, podczas dużych urazów skrętnych podczas jazdy na rowerze, spadając z tego roweru, ale może do nich dojść także w wyniku zwykłego pecha, podczas przykucnięcia, jeżeli ktoś wcześniej miał jakieś minimalne, horyzontalne, ale stabilne uszkodzenie łąkotki kolana, przy przykucnięciu lekkiej rotacji ta część łąkotki może się oderwać, przemieścić i takie kolano może się wtedy zablokować. Poboli, potem przestanie boleć, ale blok kolana sam nie ustanie w przypadku takiego uszkodzenia, ponieważ jest blokiem mechanicznym i trzeba go operacyjnie odblokować. Takie urazy leczy się głównie artroskopowo. Staramy się zawsze zszyć jak największą część tej łąkotki, żeby zachowywać staw w normie i nie dopuszczać do rozwoju późniejszej choroby zwyrodnieniowej. Powrót do zdrowia to jest mniej więcej 4-6 tygodni w ortezie bez obciążania, w zależności od rozległości uszkodzenia tej łąkotki. No a później długa i ciężka rehabilitacja. Takie normalne funkcjonowanie, w sensie chodzenie z obciążaniem, bez bólu, z w miarę pełną ruchomością, zwykle zajmuje około 2-3 miesięcy od czasu urazu. Jeśli myślimy o powrocie do jakichkolwiek sportów, to takie sporty wymagające, pivotujące, wymagające maksymalnego zgięcia, maksymalnego wyprostu, czy też ruchów rotacyjnych kolana, taka rehabilitacja może zająć nawet ponad pół roku do 9 miesięcy.